Słuchajcie, czwartek jest, więc dzisiaj we Fiuggi rano jest targ. Kwestia targów. Włosi mają swoje duże centrum handlowe. I to ona robi wszystko, żeby to Fiuggi doprowadzić do takiego stanu, jak to było to w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy Fiuggi było takie, nazwijmy to, błyszczące. Pomagały bardzo mieszkańcom, dziećmi osieroconymi się właśnie opiekowały po górach. To były to nie wynikło, nikt nawet nie słyszał. Natomiast to są takie siostry, które...
Zobacz, jakie chodźcie, Juluś, chodź.
Olu ładnie.
Typowo włoskie, nie?
Zobacz, ile lat mają budynki, co? Ze średniowiecza.
Tylko takiej czynnej. Tutaj te uliczki, które mamy po lewej stronie, a jest ich kilka, nazywane są, proszę, tam ludzie mieszkają, tak, tak, one łączą niż ten niższy poziom.
Tam ludzie mieszkają?
Służby. Wejście dla gości było z drugiej strony, bardziej eleganckie. Był podjazd dla wozów na
Mirosław?
Co więcej, pod tym hotelem znajdował się, do dzisiaj się znajduje, bo oczywiście trzeba podrążyć ten temat.
Ale się zimą to ładnie wyglądać.
Za tą kratą, tam za tym przejściem jest uskok, to znaczy jest skarpa, tak? Tak jest on wybudowany, że wychylając się nieco mamy uskok. I tam jest studnia, do której prawdopodobnie miano kiedyś wrzucać kobiety, młode damy, które nie chciały poddać się nowemu prawu pierwszej nocy. Czyli te, które za mąż wychodziły, a nie chciały się tutaj.